Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających w dzisiejszym odcinku Bar Maślanka. Stolica, centrum dużego miasta, państwa, Warszawa, Jana Pawła II, znana ulica. Czy warto tu kupić, rozważyć, czy omijać? Ja uważam, że warto tu rozważyć. Cena obiadu to jest 24 zł. I uwaga, czynne też w niedzielę w godzinach 12-17. I też jest dowóz do domu, jest to bardzo fajna opcja, szczególnie w niedzielę, kiedy wszystko jest pozamykane. Więc jeżeli chcemy zjeść obiad, to jak najbardziej. Porcje są małe, więc no, nie wszyscy się najedzą tym obiadem. Zupy są fatalne, za zupy daję jedynkę. No, sama woda, makaron nieugotowany, twardy w rosole, smaku zero. Drugie danie trochę nadrabia, widać, że umie ktoś tutaj gotować. Natomiast wszystko jest nastawione na zysk, stąd też są małe porcje. Ja tu raczej już nie wrócę, no ale w awaryjnych sytuacjach można tutaj zjeść i tak jak mówię, dobrą opcją jest to, że dowożą do domu. Uwaga, jedzenie nie jest gorące, jest letnie, więc to też świadczy o tym, że jest po prostu wcześniej przygotowane. Z czystością to się słabo, moja ocena 2,4. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!